Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, a dziś ze mną jest Yoshella.
Hejka!
I słuchajcie, moi drodzy, jesteśmy na nowej mapce Yorkdale, co kojarzy mi się z New York, Nowy Jork, ale to jest bardziej taka mała mieścina, muszę powiedzieć, chyba coś, nie?
No,
To jakby.
mi się to kojarzy z hobbitami, nie wiem czemu, ale tak, mała mieścina.
Okej, dobra.
<laughs> Nie wiem czemu.
Mamy tu jakieś dwie wieże, widzę tutaj jakieś inne jakieś wieżowce.
No, dwie wieże, dokładnie.
Takie. Ogólnie to miasto bardzo mi się podoba, muszę ci powiedzieć. Wiesz, tak przy wodzie jest zrobione ładnie, są doki, także super to wygląda.
Podoba mi się, no.
Nie wiem, ocencie. Obok jeszcze w ogóle mamy jakieś takie jakby przedmieścia, takie malutkie.
Mamy. Mi się bardzo podobają te liście na ziemi.
No, też fajnie, że są.
Takie jesiennie.
Jesiennie, halloweenowo.
I tak.
I mamy jeszcze później takie autostrady mega długie, które, że tak powiem, prowadzą też do jakichś takich malutkich miasteczek jakby.
Ej, ale fajne bagna tu zrobili.
Bagna?
No takie trochę, no wiesz, tam autko zanurzone w wodzie i tak dalej. Ty chyba nie wiesz, gdzie to po prawej stronie od tego miasta dużego.
Co? Gdzie to jest? Po prawej stronie, aha.
No, przed tymi polami takimi dużymi.
Okej, no to akurat nie widziałem, ale dobra.
Ale świetna woda to jest zrobiona, naprawdę.
No tak, bo to na modach lecimy, <laughs> więc ta woda jest troszkę...
Ja, woda, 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 fajna.
Na modach troszkę lepiej to wszystko wygląda przecież, no nie?
Tak. Ale chodzi mi o kolorystykę i tak tu, tu.
No, tak samo chmury. No tak, jak wejdziemy na mapę, też tak samo ta woda wygląda troszkę inaczej na tej mapie niż zwykle.
Wow. O, ktoś tu kamperem zajechał nawet.
To fakt.
Dobra, ta.
No ale ogólnie rzecz biorąc później tam jest taki jakby bardziej pustkowia, nie? Troszkę bardziej zalesiony teren jest jakiś, widzę, że jest też fajnie zrobiony, bo są też tory dość długie.
Tak, tak. No są, są.
I co najważniejsze, to są te nowe tory, więc można tam szybko zrespić pojazd, pociąg, więc to jest bardzo przydatne.
Okej. Przyda się, to bardzo się przyda.
No i jeszcze tam że tak powiem, troszkę dalej jak się odleci,
I fabryka Mikołaja tu jest.
to jest jeszcze właśnie lotnisko i jeszcze jest obok taka autostrada, mega długa, można powiedzieć, która kończy się oczywiście przepaścią.
No jest. No jest. Ja tam widziałam jeszcze fabrykę Mikołaja, ale to już nieistotne.
Fabrykę Mikołaja widziałaś? Co ty mówisz w ogóle?
Tak, totalnie. Dobra, wracam tu do ciebie.
A wiesz, co ja widziałem jeszcze? Czekaj, o.
Co widziałeś?
A coś tak, takie coś tam.
Nie, nie rys mi niczego.
No, dobra, nie, nieważne, okej. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj oczywiście face to face, także będziemy robili zderzanie się twarzą w twarz, zobaczymy, kto przetrwa. Ja idę w takim razie na drugi koniec tutaj.
Dobrze, dobrze, ja sobie coś zrespię.
Weź sobie przygotuj maszynę.
Ale tylko jedynie podpowiedz mi, małe czy duże będziesz respił?
Nic nie, zero podpowiedzi, zero podpowiedzi.
No co ty, no.
No.
No dobra, to trochę chyba duże.
Zobaczymy, spotkamy się na środku, to się okaże. Się dowiemy wtedy.
Dobra, czy jesteś gotowa?
Dobra, ja jestem gotowa, jadę już.
Dobra. Ja już też odpalam, już jadę.
Znaczy toczę się, przepraszam, toczę.
Dobra. Cisnę.
<laughs> Ciśniesz czy cię toczysz, czy jedziesz?
Zaraz się... Jadę.
Okej.
Oho.
Chyba się zaraz wywrócisz.
Spokojnie.
No.
Cyk! Pięknie obok stacji benzynowej.
Ała? Ała? Pod mapę wpadłam. Wpadłam pod mapę.
Czekaj, ja bardziej przetrwałem. Punkt dla mnie, moi drodzy.
Nieprawda, patrz teraz.
<laughs> Nieprawda, patrz teraz. Co ty robisz? Czemu twoje auto skacze na moim aucie?
Robię ci krzywdę. Krzywdę ci robię.
To jest bardzo niefajne z twojej strony. To bardzo źle, bardzo źle.
Aj tam, aj tam.
Dobra.
Marudzisz.
W takim razie muszę ci powiedzieć, że ta mapa mi się podoba, nie? Więc coś czuję, że będziemy więcej odcinków nagrywali na tej mapie.
No bo jest mega. No bo jest bardzo fajna.
Dobra, czekaj, zobaczmy coś dalej. Co my tu możemy wziąć? Weźmy sobie coś takiego. O, gotowa?
No ja już czekam.
No to jedziemy. 3, 4.
A jeszcze światełka trzeba włączyć. No gdzie bez światełek chcesz jechać?
Uuu, spoiler mi się wysunął.
Co? Słucham? Ja nie mam czegoś takiego jak spoiler.
Co to za autobus?
Widzisz?
Poważnie?
Moje przetrwało. Nie, żartowałam. <laughs> Pasażerowie sobie pojechali, ale moje krzesełko tutaj leży na ziemi.
<laughs> Ale żyjesz. Pasażerowie, czekaj. A nie, ty nie masz pasażerów.
No nie mam, bo to pasażerowie duchy.
No.
To na Halloween idealnie.
Okej. Dobra, nie, no spoko. Ogólnie moje auto niestety nie przetrwało.
Co ci się dzieje z autem?
No bo ono ma pewnie jakieś takie, jakieś fikuśne rzeczy w środku, więc wiesz.
Uspokój to.
Ale moja postać też przeżyła, zobacz, uśmiecha się.
Uspokój to. Faktycznie.
<laughs> Weź mi, co ty? Nie palę się, daj spokój.
Dobra.
Dobra, kolejna maszyna. Zobaczmy, co będziemy mieli w takim bądź razie. Czekaj, co by tu wybrać?
Coś kolejnego? No dobra, jak coś kolejnego, to jedziemy kolejnym, dobra.
No dobra, niech będzie tak.
Miałeś małe, to teraz ja też będę mieć małe.
Dobra. Gotowa?
No, jadę.
Dobra, też jadę. <laughs> Taki trochę dziadkowóz już można powiedzieć.
Dziadkowóz, mhm.
No.
Będę szybciej niż ty.
100 na godzinę.
Ja mam...
O, co to? To była Supra?
Supra! Supra!
Ale Opel Omega to przetrwał.
Alo! Supra też, tylko się turla jeszcze. O, patrz.
Co prawda nie mam jednego koła, ale mogę jechać normalnie dalej.
Wracam do ciebie, czekaj, czekaj. Zaraz wrócę do siebie.
Zobacz, patrz. Ja już cisnę, patrz, w tym momencie, zobacz.
Weź mnie odwróć, bo ja żółwika robię. Dziękuję.
O, widzisz? Opel Omega pokona wszystko, nawet czas.
No chodź tu. Nie ruszaj się.
Chodź tu. Nie mogę się ruszać.
Ja mam drifterskiego.
Utknąłem.
<laughs>
Okej, dobra, spoko. Liczcie tam punkty koniecznie. No.
To cię wypchnę stąd.
Weź mnie, zostaw, dawaj, kolejną furę lecimy.
Dobra. Gdzie będzie kolejna furka? Może niekoniecznie to Supra jeszcze raz.
Poza łobuz normalnie, dobra.
Wolałabym coś innego niż znowu Supra.
Dobra, niech będzie to.
Dobrze, to niech będzie to u mnie.
Ciekawe, czy pójdę bokiem.
Jedziesz czy jadę?
Ja już jadę, no.
Aha, czyli jesteś... Okej.
Dobra, rozpędzam się, rozpędzam się.
Rozumiem. Pamiętaj, że to zakręt jest.
Wiem. O kurcze. Ej, no co jest grane? Nic ci się nie stało?
<laughs> Nic mi się nie stało.
Ej, co ty...
A, teraz mi się zadziało.
Co to za auto masz w ogóle? Czemu ono... To jest jakieś do miażdżenia?
Takie fajne, patrz, patrz. Jakie super.
No przecież moje w ogóle nie... Co jest? Czemu się rozpada? Czemu moja bawarka się poskładała?
No twoje się rozpada, no. <laughs>
Najgorzej. Dobra.
To ja mam fajne auto, po prostu czerwone.
O. To nie znaczy, że może być brutalne.
<laughs>
Dobra. Tyle ci powiem. No.
Okej, to ja ci też mogę tyle powiedzieć.
Dawaj kolejną maszynę, zobaczmy, co to będzie.
Dobrze, to pokaż mi kolejną maszynę swoją.
Dobra, czekaj, wezmę tak. O, proszę bardzo.
No bo będzie, że będę lepsza, tak jak poprzedni.
To jest fura.
Znaczy nie spoileruję, ale warto sobie zobaczyć poprzedni odcinek. <laughs>
O, czekaj, już się rozpędzam.
Już jedziesz? Aha!
Ja się już rozpędzam, no. Kolejny taki dziadkowóz.
Mhm.
Można powiedzieć.
No dobra, tak dziadkowo.
Z GTA. Ej, nie, moje przeżyło bardziej, patrz.
Ja mogę jechać, ale tylko tyle napęd mam.
Ja wszystko normalnie mogę jechać, patrz. Niby strefa zgniotu kończy się w ogóle w fabryce.
Patrz, ja dalej jadę, pa.
Ja normalnie też mogę jechać.
A już nie, mój fotelik!
<laughs> Dawaj, Yoshella, wsiadaj do mnie.
Mój fotelik! Dobra, czekaj, gdzie ty masz?
Zobacz.
Masz drugie w ogóle pasażera tutaj?
Tak, oczywiście, o.
Hej, siema. Pa, jak blisko jesteśmy.
Widzisz, zobacz. I normalnie możesz jechać dalej.
Pa, jak jesteśmy bliziutko.
Po co jakieś super fury? Zwykły szmart wystarczy. Widzisz?
No widzę.
No, elegancko.
Na razie.
Dobra. Kolejna maszynka jakaś. O, to będzie dobre, to będzie dobre.
Ojejku.
Teraz czekaj.
Czekaj, ale ty tam od razu jak spawnujesz, to nie jedź od razu, bo ja muszę też się tutaj jechać.
No spoko, spoko.
No spokojnie, bez przesady.
Dobra. Już masz?
Dopiero zrespiłam.
Dobra, no to ja cisnę. Oho.
Ciśniesz? Czy na pewno jedziemy tą samą drogą?
Stóweczka, 130.
Bo inna perspektywa mam teraz i trochę... Czy ja pojechałam?
Pojechałaś. Którędy ty pojechałaś, Yoshella?
Dlatego tak się zaczęłam zastanawiać, czy ja na pewno jadę dobrą drogą.
Ja cię normalnie zgubiła się na prostej drodze po prostu.
Się zgubiłam. Nie, bo ja to na Aha, bo ja się tu zrespiłam, nie tu, dobra. Jeszcze raz, dawaj to.
<laughs> Dobra, no. Ty stoisz tam, gdzie trzeba już?
Tak.
Dobra, no to jadę.
Bo zgubiłam drogę, dlatego coś mi nie pasowało, jak się zrespiłam, bo takie, co?
No, widzisz.
Gdzie ja jestem? A później słyszę cię z prawej strony.
No nie, no taka ciężarówka.
Oj.
Ej, ale ciebie w ogóle... Ty wybuchłaś cała.
Tak. <laughs>
No, normalnie wzięłaś i eksplodowałaś.
O. Dawaj jeszcze raz, jeszcze raz, tak, dawaj.
No zdarza się, zdarza się. Jeszcze raz mówisz, dobra. Jakby co, ja miałem Audi R8.
Ja mam ciężarówkę.
Dobrze.
Jadę sobie.
Okej, dobra, cisnę na maksa. O, teraz wyszło inaczej, no nie?
O nie, tym razem nie było. A teraz. Chciałam się na tobie zrespić, chodź no tu.
Nie mam kierownicy, ale <laughs> mogę jechać dalej.
Gdzie ty jesteś? Pode mną?
Pod tobą, tak, pod tobą jestem.
Dobra. Tak może być. Nie przejadę niestety po tobie. Chciałam przejechać po tobie, ale się nie da.
<laughs> Tak, oczywiście.
<laughs> Dobra, to było...
Dobra, kolejna maszynka. Czekaj, to wezmę teraz coś takiego.
Czy to było? Chyba tego jeszcze nie było, to ja wezmę to.
O. Dobra, zobaczymy, czy ten. Coś podobnego gdzieś tam wcześniej miałem chyba coś takiego miesiąc temu, wydaje mi się.
Tak? Mogę jechać? Czy czekaj, najpierw sprawdzę, czy dobra droga.
No jadę, ja już też jadę.
Dobra, to jadę dobrą drogą.
Dobra, jedź. Jedź tym, kurczę, to się strasznie powoli u mnie rozpędza.
Jadę. U mnie troszkę też.
Dobra, wrzucam od razu ósmy bieg, żeby szybciej jechać.
Jadę już ci z pomocą, wiesz? Z pomocą ci już jadę.
Ta rębka? Chyba u ciebie w domu.
Uspokój się tam. Uspokój się tam, bo ja dopiero Ja po ciebie...
Ty normalnie nic mi nie zrobiłaś. Przejechałem po tobie, patrz.
Patrz, jak teraz powoli jadę, 10 na godzinę.
Patrz. Ja to normalnie elegancko, normalnie i nawet draśnięcia nie mam.
Bo włączyłeś nieśmiertelność i się dziwisz.
Ty, co jest? Nie, nie mam nieśmiertelności.
Ono tu.
No zobacz, normalnie totalnie nic mi nie robisz. To auto jest jakieś niezniszczalne.
To czekaj. Zaraz ci powiem, zaraz ci zrobię coś, czekaj. Jeszcze raz, chodź tu.
A, żeby z tym się zderzyć, dobra.
A?
Dawaj, no spróbujmy. Ja już jadę ogólnie, bo strasznie mam...
Dobra. Ja się dopiero ustawiam, mam dużego.
No, ja mam jeszcze wolnego.
<laughs> Dobra, jadę.
Dobra, zrzuciłem ósemkę, bo nie mogę od razu wrzucić ósemki, trzeba chwilę poczekać.
No to jednak mam dużego, ale szybkiego.
Dobra, i... Cyk!
Ja tobie się nic nie dzieje, co ty?
Pięknie.
A nie, to jednak się zadziało.
Nie no, nie, przednia kabina ogólnie stoi w ogniu, więc nie powiedziałem, że nic się nie dzieje.
Okej. No.
A moja postać ogólnie ma taki jakby dziwny wyraz twarzy, więc chyba jej coś się stało.
Chyba tak. Fajnie to wszystko tak. Fajnie płonie wszystko, nie?
Dobra.
Też mi się tak wydaje.
Tak, oczywiście. Płonie ognisko w Yorkdale.
Mogę wysiąść? Wysiadam i gaszę, bo mam firefightera.
Ty weź tam, bo respić trzeba, ej.
Co respić trzeba? To najpierw to trzeba usunąć, a nie.
No.
Tylko czekaj, bo teraz pod wodą jestem. Gdzie to jest? Gdzie to było?
Gdzie pod wodą jesteś? Normalnie stoisz u mnie u góry.
Tu, dobra. A ty, bo ty nie widzisz, gdzie ja tutaj latam.
Ja, no.
Tego nie widzisz.
Dobra.
Mogę jechać?
Czekaj, zespiłaś już?
Tak.
Dobra. Jedź.
Ej, bo ja mam driftowóz.
No, ja też mam driftowóz. A nie, to chyba nie jest driftowóz.
Aha, rozumiem. Chyba radiowóz.
Chyba ty. No i poważnie już. No i co jest? Urwało mi się kółko.
Jadę za tobą, czekaj, bo...
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, Yoshella, bo myśmy się normalnie nie spotkali, nie?
No gdzie mi znikasz, jak w ciebie chcę wjechać? No ty parówo.
No bo to trzeba się rozpędzić, to jest face to face, a nie kurczę jakieś boki.
Ale ja mam driftowóz. Dobra, jadę powoli.
No ja też właśnie już jadę, więc będę za zakrętem, o.
Słyszę cię. Słyszę cię.
Dobrze.
Środkiem, środkiem.
Środkiem, no środkiem.
Ej, wywaliło mi syrenę.
Wyłączyłam ci syrenkę, no.
Ej, ja nie mogę jechać już.
<laughs>
Uszkodziłaś mi... Nie mam w ogóle paliwa.
O.
Zbiornik mi wyrąbałaś.
Ale ja mogę dalej jechać, tylko tak trochę, no, miażdżysz mnie.
Ja cię...
Jesteś masywny.
No to trochę słabo wyszło. Okej, dobra.
<laughs> Tak, dobrze.
Bierzemy w takim razie kolejną maszynę. Zobaczymy, co to się stanie. To, co będzie miał.
Dobra, to masz już coś? Masz już?
Nie, jeszcze nie. Czekaj, o.
Dobra, to ja mam.
Dobra, mam, lecę.
Ja się na razie respię. Czekaj.
Jeron, ale to jest powolne jakieś. I dziwnie skręca.
Jadę. Aj tam skręca, moje to po prostu jest duże.
Nie, z kółkami dziwnie jedzie jakoś.
Moje jest po prostu masywne.
Co to masz za ciężarówkę?
Tam jest ciężarówka. Jadę na wakacje.
Ej, co jest?
Przepraszam, jadę na wakacje. Ja na wakacje muszę dojechać.
Ej, w ogóle totalnie...
Chodź tu.
Te Isuzu przetrwało.
Wróć tu.
Ja jadę z dostawą.
Wróć. Wracaj.
Mam chiperki.
A, no to możesz. Mam nadzieję, że to do mnie dojedziesz z tymi chibarkami.
No, lejsy czy coś tam. Dobra.
Tutaj.
Gdzie tutaj?
Tu. Tutaj dostawa.
A nie, ja już tam się cofam, spokojnie, ja się już cofam, już, lajtowo.
Dobrze.
O, dobra, zobaczmy, czekaj, co tu jeszcze mogę ciekawego wziąć?
Ja mam jeszcze 3 autka. 3, później coś...
Jeszcze ile? 3?
Co później coś ciekawego mam jeszcze.
No dobra, czekaj, wiesz co ja wezmę?
Jadę. Moim konikiem.
Nie, jeszcze nie mam. Ja jeszcze nie mam, ja jeszcze chwila, momencik, bo teraz zastanawiam się, który by tutaj wziąć kolejny.
A!
No dobra, weźmy coś takiego.
Właśnie tego konika.
Dobra, gotowa?
Właśnie to logo. No.
Dobra, no to jadę.
Jadę też. Ale to później ci pokażę moje logo.
Okej.
Na moim autku.
Oczywiście. Dobra, rozpędzam.
230.
Ile?
300. No gdzie?
Jedziesz już? Czy jeszcze cię nie ma?
Paweł.
<laughs> Ferrari?
Chodź tu.
Co to miało być? Ferrari mnie nie może dogonić? Co to jest? Co za Ferrari?
Bo ja się muszę zrespić dopiero, ty parówo. Pa, ja ci pomogę.
Ta, Ożeż ty normalnie.
Pomogłam ci. I co tam mówiłeś? Co ciamkali do siebie? O, tu bagaże oddawaj.
No nic, normalnie. O nie, znowu nie mogę jechać, bo znowu oczywiście zbiornik paliwa mi wyrąbałaś.
Oddawaj bagaże. Bagaże oddawaj. Tu otwórz. Chcesz zobaczyć, chcesz zobaczyć.
Halo. Typie jeden, ty.
Chcesz zobaczyć moje logo?
Czekaj.
Patrz na moje logo. Widzisz moje logo? Pytam, czy widzisz moje logo, parówo.
<laughs> Tak, oczywiście, widzę.
No i co ci ono przypomina?
Hobby horsing?
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Dobra, czekaj. <laughs> Wsiadam już.
<laughs> Już myślałam, że mnie zawieziesz.
Już usuwam. Nie, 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 w żadnym wypadku. To są autobusy ten, krótkobieżne.
O, ty taki fajny jesteś. Nie pasażerskie.
Dobra, czekaj, co my tu mamy kolejnego? Weźmiemy coś takiego w takim razie.
Ła.
Okej, gotowa?
No, można? Jadę.
Dobra, cisnę.
Dobra.
Gdzie ty jesteś? Zgubiłam cię!
<laughs> Co ci się dzieje?
<laughs>
Co to miało być?
No bo ja mam tu turbo, pa!
Aha, okej. Wiesz co, to chodź tu na prostej dawaj, bo tu potrzebny mniejszy dystans.
Dobra, to czekaj.
Zdecydowanie. Także stań tam sobie po drugiej stronie w takim razie.
To czekaj.
Ja normalnie, dobra, czekaj, światła w ten, o, nie, bez światła.
No. Light. No.
3, no, jadę.
Siema!
Ja nie, nawet nie zdążyłem wyruszyć porządnie.
Tak ci to autko? Pobawić się chcesz? To masz.
Tak, daj mi je. Weź mi je, daj.
Dam ci je. Patrz. Ja mam drugie.
Gdzie jest? Halo?
No tu! No z F2, a do czego służy F2, przepraszam?
Czekaj. O, dobra, bo ja zapomniałem, bo to dużo BMG Drive teraz gram, <laughs> wiesz? Dobra.
Tylko jakieś auto tu leży rozwalone, więc tu chyba te twoje.
A, no tak, to <laughs> o rany.
Te twoje części. Tak właśnie myślałam.
Dobra, już jestem, no.
No. Co się ciepiesz?
A czekaj, bo to strzela tym, tak?
I na B się na turbo. Co się zaczepiłeś?
A, okej.
E!
O, stary, to jest chyba <laughs> jednak samolot.
<laughs> Nie wiem, stara, stara nie wiem.
<laughs> To nie jest... Coś ty w ogóle znalazła i co to ma być? Wziął i no i poleciał, nie?
O, faktycznie.
Wziął i poleciał tam kajś. Dobra, czekaj. Gdzie to tu jest? Tutaj dawaj, chodź na face to face w takim razie.
Gdzie ty tam jesteś? Tu jesteś? A, z tej strony, dobra.
No na głównej. No i co?
Czekaj, muszę cię ominąć.
Fast boy.
<laughs> Czekaj.
No nieźle. Dobra. Gotowa?
Czekaj, czekaj, muszę się tutaj ustawić. No.
No, dobra. 3, 4.
No i co się ciepiesz?
Oho, oho.
Co się ciepiesz? Kto ci powiedział, że możesz?
No niestety u mnie już siadło, nie? Totalnie.
A, pa, ja dalej mogę. Widzisz, ja stoję. Ja jestem jak rzeźba.
Czekaj.
Ty, e!
Halo, no przestań, co ty robisz? Czemu już, spokojnie. Bez takich.
Bo ci zaraz ciumknę.
No. Patrz, jakiego ładnego bobsonka mam.
Nie interesuje mnie twój Bobson.
O. Pięknie, elegancko.
A, dobrze, dobrze.
Dobra, to tego usuwam w takim razie.
Dobrze. No i dasz radę.
Oczywiście.
Okej.
Ja nie dam rady usunąć.
Ty nie dasz rady, dokładnie. I mam jeszcze jeden taki fajny.
Jeszcze jeden. No dobra.
Jeszcze jeden taki fajny, no nawet dwa, no bo w sumie te dwa to będziemy mogli się pobić trochę. Trochę face to face, trochę bicia się.
Dobra, ja już tutaj zrespiłem swojego.
Masz też coś? Masz coś, okej.
Mam coś, no.
Dobrze. To idę cię miażdżyć. Znaczy jadę.
Zaraz zobaczymy, kto kogo zmiażdży.
Dobra, rozpędzam się.
Ja też.
A, okej, dobra, czy też masz coś ciężkiego? <laughs> Okej.
Siema.
Ej, no totalnie, co to za lipa? Co to jest? Ej, ty Yoshella, ty strzelasz czymś!
Tak.
No daj spokój!
Tylko nie mogę tym kierować za bardzo.
Jak tak możesz? Czekaj, da, ty ja ci zaraz pokażę normalnie. Tak się chcesz bawić? Proszę bardzo, nie ma problemu.
Co tam wziąłeś? To...
No, no, chodź. Chodź tu, no.
Ale ja nie mam amunicji już, skończyła mi się.
Ja mam.
Ło, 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 proszę pana, co pan zrobił?
Taka sytuacja. Proszę ej, w ogóle coś kółek nie ma.
Rozumiem, że w takim razie tak się chcesz bawić? Tak się chcesz bawić? Dobrze, to ja to wezmę coś i tobie też to dam coś.
<laughs> Coś ci wezmę i też ci dam.
Też ci patrz, to ci dam. Patrz.
Co mi dajesz?
Zaparowa.
Co się...
To ci dam. To ci dam.
Co to ma być?
I sobie też wezmę. No zostaw mnie, kurde!
<laughs>
Parówo jedna. Respię w tym momencie.
Ej, ktoś tu leży.
Weźcie się uspokój.
No.
No weź sobie tamtego i się tam jedź sobie.
Siadłem.
No, proszę bardzo.
Ale to jest dziwne.
To ci nie pasuje.
Co to za dzikie, co to ma być?
O ty kurde.
<laughs>
No
To jest uczciwe przecież. No Yoshella, to było nieuczciwe.
To! To było nieuczciwe.
<laughs> Co ty robisz?
<laughs>
To ma być uczciwe?
Co się respisz? Myślisz, że się jak się zrespisz za mną...
Czekaj, a da się tu sterować tym? W sensie... O.
Chodź.
Ja cię kręcę. Dobra, wiesz co?
Co? Co? Na face to face to dawaj, a nie.
Czekaj, czekaj. To na face to... Aha, dobra, okej, no to face to face faktycznie.
Bo co my tu mamy? Face to face chyba, nie?
<laughs> Ja siedzę u ciebie.
Wypadł mi stąd.
Już, już, czekaj, już tam jadę, spokojnie, o. Dobra, już pędzę w takim bądź razie.
Czekaj, bo tam coś rozwalone dalej jest. Co tam rozwalone jest?
Luz, przejedziemy.
Dobra, rozumiem.
Ja nie przejadę. Proszę cię.
Tak na samym środku leży wszystko.
No to tak od tej mojej prawej, a twojej lewej. No, elegancko. Elegancko, pięknie, cud, miód, malina i w ogóle.
To masz.
O.
Nie da się tu niczego... A co ty tam miałeś?
To?
Co ty masz?
O kurczę.
Jaruna, uspokój się. Całe miasto...
Wow!
Co ty zrobiłeś? Całe miasto zniszczyłeś. I tam wysoki budynek jest dalej u mnie tutaj...
No. No tylko została tylko, nie wiem do końca jak to działa, no ale coś chyba nie do końca tak miało wyglądać. <laughs>
Połowa budynku spadła, tekstury zostały.
To zależy, z której strony się patrzy, wiesz?
Tak, no i tam jakieś śmieci na górze, tak, no, dobra, rozumiem.
Ewidentnie. Dobra, no to co, ja myślę, że tym sobie kończymy. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa.
Pa, pa, do następnego.